Zadanie 21. Powierzchnia boczna walca po rozwinięciu jest kwadratem o polu 4pi kwadrat. Objętość tego walca jest równa. No to tak, jest sobie walec. Hop, hop. I po rozwinięciu, jakbyśmy rozwinęli tą powierzchnię boczną, no mi już rysunek nie wyszedł, ale hop i hop, tak? Mielibyśmy kwadrat tutaj. O takim polu. No to jeżeli to jest pole kwadratu, a to jest po prostu a kwadrat, gdzie a jest bokiem, no to wiemy, że a musi być 2pi. No to a jest tu i a jest tu. I to, co musimy wiedzieć na temat właśnie tutaj <clears throat> tego walca, no to ten odcinek tutaj, on po zwinięciu, on się dokładnie daje nam długość tego tutaj okręgu. Czyli to jest długość okręgu, czyli to jest 2πr. I to daje nam 2pi. W takim razie r musi być równe 1, czyli r naszej podstawy. A nam chodzi o objętość, a objętość to jest pi r kwadrat razy h, gdzie naszym h to będzie też 2pi. To jest nasze h. No to co? Mamy r, mamy wysokość, no to liczymy objętość. Pi zostaje, r kwadrat to dalej jest 1, no i h to jest 2pi. Czyli wychodzi na to, że to jest 2pi po prostu kwadrat. Szukamy odpowiedzi. Jest odpowiedź D.